Cześć widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnej części Mistrzostw George'em Russellem. Jak wiecie, w Bahrajnie udało się dojechać na drugim miejscu. W Bahrajnie było ciężko z tempem, e, safety cary nam pomogły, ale dzisiaj mamy tutaj Saudi Arabia, czyli Arabia Saudyjska, e, tor, na którym powinniśmy e, o wiele łatwiej walczyć tutaj o zwycięstwo. I to będzie nasza szansa, żeby no, jeszcze zwiększyć tą przewagę w klasyfikacji generalnej, na przykład nad Maxem Verstappenem, którego ja uważam już tutaj za największego rywala w tych mistrzostwach. Także zobaczymy, lecimy z Arabią. Oczywiście kwalifikacje pełne, wyścig pięćdziesięcioprocentowy dystans, bez deszczu, no bo w Arabii Saudyjskiej no rzadko kiedy pada deszcz, więc tutaj nie będzie zmiennych warunków, ale jest pochmurnie, jak widzicie. Tam na niebie są chmurki. Tylko w takiej słabej jakości, bo jeżdżę na niskich ustawieniach grafiki. No i dobra, George Russell, come on! W Arabię jestem wjeżdżony w ten tor w Jeddah. Ostatnio jechałem w P F S-ie, więc szybciej powinienem osiągać lepsze czasy niż jak to było w Bahrajnie. Dobra, mamy dziewięć minut do końca i Verstappen zrobił już tutaj bardzo dobry czas, dwadzieścia osiem trzysta sześćdziesiąt cztery, Hamilton dwadzieścia dziewięć trzysta dwanaście, także zobaczymy, czy jesteśmy w stanie chociaż e, pokonać naszego teammate'a już w Q jeden. No i dobra, rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie pomiarowe. Mam nadzieję, że za pierwszym razem już wejdziemy do Q dwa. Że nie będzie trzeba wyjeżdżać drugi raz. Szykana na czwartym biegu. I zaraz będziemy wjeżdżać te szybkie eski. Piąty bieg, tarki pod koła. Teraz staramy się na pełny gaz wejść, chociaż jest ciężko w Q jeden, mało przyczepności. I wychodzimy z tych esek, będziemy kończyć pierwszy sektor na fioletowo. Najszybszy w pierwszym sektorze, George Russell. Teraz drugi sektor. Tutaj liczy się prędkość na prostych odcinkach. Kolejna szykana. I tutaj będziemy mieć D R S. Odpalamy. Będziemy zaraz kończyć drugi sektor. Bez rekordu. I jesteśmy w trzecim sektorze. Kolejna długa prosta. Odpalamy D R S. Zobaczymy, jaki to będzie czas.
Hamowanie do ostatniego zakrętu. I wychodzimy na prostą. Lekka kontra na wyjściu, za dużo gazu. Minuta dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, sześćset trzydzieści jeden. Dwie i pół dychy straty do Maxa Verstappena na P trzy. Spokojny awans do Q dwa, także no jesteśmy tutaj blisko, będziemy chyba walczyć nawet o pole position. Zobaczymy. E, skipnąłem czas i tutaj Max Verstappen minuta dwadzieścia siedem, dziewięćset osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt straty. Nie wyjechałem jeszcze raz. E, Lewis się też chyba trochę poprawił, ale dalej mamy przewagę pół sekundy nad nim. I Ocon w ogóle szósty tutaj jest. E, także no, zobaczymy. Na pewno z Sainzem i Perezem będziemy walczyć, z Maxem Leclerciem może być ciężko. Lecimy z Q dwa. No i rozpoczynamy nasze okrążenie w Q dwa. Sainz zjeżdża do alei serwisowej. dziewięć minut do końca sesji, albo i nawet mniej. Musimy czas zrobić. I wychodzimy z szykanki. Teraz te szybkie zakręty. Ło, na limicie. Poza torem, ale na szczęście gra uznała. Pół sekundy poprawy. Rekord pierwszym. Jest delta od czasu minuta dwadzieścia dziewięć cztery. O nie. Uderzyłem lekko w bandę. No, dziwo, dalej bez unieważnienia. Chyba tam mocno zwolniłem. Dobra, to okrążenie takie średnie. Pierwszy sektor był dobry, ale drugi sektor fatalny. Także dużo było do zyskania. Ale raczej z tym czasem wejdziemy do Q trzy. dwadzieścia osiem cztery, najszybszy czas. Ale dużo straciłem w drugim sektorze. Oj, dużo. No i dostajemy się do Q trzy. Tutaj w końcówce Leclerc przebił nasz czas. O dziwo Verstappen teraz dwadzieścia osiem sześćset, a w Q jeden zrobił dwadzieścia siedem dziewięć, więc <laughs> dziwne tutaj, e, czasy tych botów w Q dwa, ale dobra, lecimy z Q trzy, dwa komplety, czyli dwa wyjazdy nas, e, czekają takie szybkie, także lecimy.
No to let's go. Pierwszy przejazd. Na razie boty zrobiły swoje czasy na używanych oponach, więc jest szansa na pierwsze miejsce na razie. I przed nami ostatni zakręt. I czy to będzie niskie dwadzieścia osiem? dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzysta pięćdziesiąt jeden. Dycha szybciej niż Q dwa. Ale ten pierwszy sektor był taki średni. Więc jeszcze tutaj jest trochę czasu do zyskania. No zobaczymy, na tym ostatnim przejeździe musimy wszystko tutaj dobrze przejechać. No to let's go. Final lap.
thirty seconds left in the session.
Leclerc dwadzieścia siedem dziewięć. dwadzieścia siedem dziewięć Sergio Perez. No tu było tak, tak średnio w tej szykanie. Jeszcze ostatni zakręt został. Trzy dziesiąte poprawy, ale to nie starczy na pole position. To będzie dwadzieścia osiem zero pięćdziesiąt trzy. P cztery. George Russell bardzo blisko pierwszego miejsca. Jedna dycha zabrakła.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin,
sto pięćdziesiąt trzy tysięczne. Verstappen coś w ogóle słabo. W Q jeden robi dwadzieścia siedem dziewięć czy dwadzieścia siedem osiem. Zaraz Q trzy tylko dwadzieścia osiem trzysta.
As we head into the Grand Prix.
Dziwne, dziwne. No i Perez, pole position, Sainz drugie miejsce. No nie spodziewałem się tej e, dwójki tutaj z przodu. Myślałem, że to będzie Charles Leclerc bądź Max Verstappen. A tu proszę, Perez i Sainz. No dobra, startujemy z P cztery. Bliskie tutaj kwalifikacje między naszą czwórką. No i zobaczymy, czy w wyścigu jesteśmy w stanie wygrać, bo na pewno będzie o wiele większa szansa niż w Bahrajnie. Let's go, wyścig. Dobra, jesteśmy na gridzie. Założyliśmy hardy na start. Pewnie wszyscy wokół nas medy. Tak jest, lecimy formujące i lecimy z wyścigiem. Let's go, zobaczymy. Mamy od wewnętrznej zakręt, ale będzie mało przyczepności. No, nie najgorzej w sumie. Verstappen po zewnętrznej. Po wewnętrznej... O, jeszcze mi się kierownica wyłączyła. Doszło do kontaktu. Alonso wjechał chyba we mnie. I spadamy. O, safety car.
Okay, watch your pace. We've been informed the safety car is out.
Aha.
There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track.
No tam wszyscy się zatrzymali po prostu. <laughs> Dobra, co robić w takiej sytuacji? Nie no, chyba zostaniemy na torze. Zostaniemy. No ale dziwna sytuacja. Dobra, dojeżdżam do safety cara. Spadliśmy o trzy pozycje. Teraz Hamilton jest przed nami, Norris i Verstappen.
Right, let's pick up the pace a touch, please. We need to close to within ten car lengths of the car ahead.
Jesteśmy na P siedem, więc nie idealnie, ale nie najgorzej. Po tym półspinie. Na szczęście praktycznie no nikt mnie nie wyprzedził poza trzema bolidami. A stałem w poprzek toru. Więc nie ma tragedii. A wyścig jest długi, więc mam nadzieję, że da się to odrobić. Nie wiem, czy będziemy walczyć o zwycięstwo, bo już z siódmej lokaty może być ciężko. No ale zobaczymy. Dobra, będziemy mieć restart.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap.
Spróbować dogrzać tu opony.
When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Na prostej startowej zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj powalczyć z Norrisem. Go wyprzedzić. Lecimy. Dobra, udało się tuż przed linią mety go wyprzedzić.
Okay, clear.
O, Lewis, come on! <laughs> Co to było? <laughs> Czy mam jakieś uszkodzenia?
Okay, no issues with tyre wear for now.
Chwila. Nie ta opcja, żeby to sprawdzić.
Keep taking care of it. No tyre concerns at the moment, just focus on the drive.
Według Marka nie.
O, ale tutaj mało przyczepności w pierwszym sektorze na tych twardych oponach. No mam nadzieję, że nie mam uszkodzeń. Według Marka nie mam. Ale to było potężne uderzenie w bok. No dobra, jedziemy dalej. Próbuję trzymać tempo, tutaj na prostych odrabiamy. Nasz bolid tutaj bardziej jest ustawiony pod proste odcinki niż pod zakręty. Dobra, pierwszy warning. Trzeba się pilnować. Nie wiem, czy Lewis będzie w stanie trzymać tempo Verstappena. Jesteśmy, jesteśmy na tych twardych oponach, więc ten pierwszy stint będzie ciężki dla nas. A z przodu walka, tam pierwsza czwórka walczy. Z tego co widzę. Verstappen z Leclerciem i Sainz z Perezem. Widzę, że tam jadą bok w bok do pierwszego zakrętu od wewnętrznej. Dzięki temu oni nie odjeżdżają, my ich doganiamy.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Oj, Leclerc tam potężnego dive'a zrobił Verstappenowi. Doszło do kontaktu. Teraz mega spowalniają. Także tutaj boty bardzo agresywnie jeżdżą w Jeddah. I Leclerc odjechał Verstappenowi. Ale Verstappen ma D R S, więc będzie się trzymał za nim. I zbliżamy do Lewisa, ale za daleko jesteśmy. Na jakikolwiek manewr, tutaj trochę szeroko. Niezbyt optymalnie. Sainz najlepszym czasem. Verstappen to chyba jakieś uszkodzenia ma, bo Leclerc mu odjechał. Zaraz się spytam Marka, jak wyprzedzę Hamiltona. Rzeczywiście Verstappen z jakimiś uszkodzeniami, bo Hamilton blisko niego, a Leclerc już odjechał na ponad sekundę. Więc trzeba będzie ich wyprzedzać tutaj. Dobra, zbliżamy się do Hamiltona, nie wiem, czy go jestem w stanie wyprzedzić. Tutaj muszę mieć dobre wyjście z tego zakrętu. Znowu mi trochę odjechał. Użyję trochę baterii.
Right, we need to get past here. Use overtake, use overtake.
Czy walka zespołowa? To opóźnił hamowanie. Miał gorsze wyjście na prostą startową. I znowu. Mamy D R S, E R S. Teraz od zewnętrznej.
Okay, Leclerc's just set the fastest lap of the race so far.
Lewis też opóźnia hamowanie znowu. I już jesteśmy przed Hamiltonem, bo dwójka to zakręt od wewnętrznej dla nas, więc wyjeżdżamy przed Hamiltona. Nami Verstappen. I pytanie, czy Verstappen ma jakieś uszkodzenia? Zaraz po tych zakrętach się spytam Marka. Driver in front.
Verstappen's ahead of you. Less than a second separates you. They're on old mediums. Their tyres are eight laps old. We think they've got one more stop. Car ahead has some minor front wing damage, but is currently maintaining its pace.
Mm, tak, tak, ma uszkodzenia.
And the time last lap was a one minute thirty-two point seven.
Lekkie uszkodzenia.
This is great stuff. We're gaining by three tenths a lap.
Więc Verstappen ma kłopoty na początku tego sezonu.
Good work.
W Bahrajnie P cztery, tutaj uszkodzenia w Arabii. Więc tam Lek- Leclerc w niego przecież przydzwonił mocno.
Sainz has just moved into first place.
No i tam pierwsza trójka mocno się spowolniła w pierwszym sektorze. I znowu dogoniliśmy lidera. Całą tą pierwszą trójkę przed Verstappenem. Także zwiększa się szansa na zwycięstwo w tym wyścigu. Strategicznie to dobrze wygląda, jesteśmy na hardach i potem będziemy na większych oponach, więc będziemy szybsi pod koniec wyścigu. W drugiej tej fazie. Na razie spokojnie, jedziemy sobie za nimi, oni zaraz zjadą do alei serwisowej. Hamilton jak mi tu blisko siedzi na tyłku. Verstappen zjeżdża i Sainz zjechał. Leclerc został z Perezem.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Hamilton zjechał. Dobra. Także zaczęła się faza pit stopów.
Okay, Lewis is in for his stop.
My przedłużymy, jeszcze kilka okrążeń pojedziemy. No i Leclerc z Perezem zjeżdżają. My zostajemy. Robimy najszybsze swoje okrążenie wyścigu. I ciśniemy. Z dwa trzy kółka.
The car behind you's just come in for the hard tyres. Car behind, running hard tyres.
No oczywiście wejdziemy na medy. Na razie jest dobrze, bo tam z tyłu cały czas walczą. Dzięki czemu oni się nie zbliżają, a nawet odjeżdżam im trochę. Było siedemnaście sekund, teraz mamy osiemnaście sekund przewagi. Więc jest dobrze. Tempo bardzo stabilne, trzydzieści dwa pięćset co okrążenie.
siedemnaście i pół sekundy przewagi. Cały czas walka. Zamieniają się tam pozycjami. osiemnaście sekund przewagi. Więc znowu się zwiększyła ta strata Pereza do mnie. Sainz cały czas z nim walczy. dziewiętnaście sekund przewagi. To my tutaj zaraz nacinkę zrobimy.
Okay, we're leading our teammate by twenty-one point zero seconds.
Jak tak dalej będą walczyć.
No rain expected, no rain expected for the time being.
dwadzieścia sekund przewagi. dwadzieścia sekund przewagi.
Okay, dries seem like the best tyre for now.
Sekunda na lapie. Odjeżdżam im, bo cały czas walczą. W F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli w tej poprzedniej edycji, taka sama sytuacja była na Monzy, bo ty też cały czas walczyły całe okrążenie i było łatwo z nimi po prostu wygrać. Przedłużyć stint i wyjechać przed nimi. Pamiętam, miałem taką sytuację w karierce. Teraz Leclerc jest drugi. Dobra, zjeżdżamy do alei. Zobaczymy, czy wyjedziemy przed nimi. Będzie ciekawe. Dobra, tryb transmisji mamy włączony, więc widok jak z kamery T V. Zmieniamy na medy. dziewiętnaście sekund przewagi.
And away we go. No problems, very smooth.
To powinno wystarczyć, żeby wyjechać przed nimi.
Mercedes will no doubt be very happy with that stop.
Powinno. To jest dosyć krótka aleja serwisowa. Słychać już bolidy?
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
No zobaczmy. Jesteśmy przed nimi. <laughs> Ja pierdzielę. Nacinka się udała. Teraz mamy świeże medy, tylko trzeba je dogrzać, więc w tym pierwszym sektorze oni będą siedzieć mi na tyłku. I postaramy się potem uciec. Sainz, Leclerc mnie atakuje tutaj. Ale obronimy się bez problemu. Teraz dogrzać te opony. Jak widzicie, osiemdziesiąt stopni. Potrzeba przynajmniej jednego okrążenia na dogrzanie. Teraz Leclerc będzie miał D R S. A niech mnie wyprzedzi. Niech mnie wyprzedzi, będę miał D R S za nim. Jak go wyprzedzę, to mu odjadę.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Staram się go wyprzedzić na prostej startowej. Nie tutaj. Nie chcę go tutaj wyprzedzać jeszcze. I teraz dzida. Lecimy. I postaramy się uciec na powyżej sekundę. I mamy osiem dziesiątych przewagi, więc jeszcze za mało. Sekunda, jest sekunda. dziewięć dziesiątych. I mamy sekundę. Dobra, wypalimy się z baterii, bo chcemy mieć najlepsze okrążenie w tym wyścigu, dodatkowy punkt. I już spokojnie do końca. Wychodzimy na prostą startową. Minuta dwadzieścia siedem, minuta dwadzieścia osiem, minuta dwadzieścia dziewięć, minuta trzydzieści. Fastest lap of the race.
Green flag.
O, żółta flaga. Coś z przodu. Verstappen out. Także Verstappen pechowy początek sezonu. Naprawdę. Że jak widzicie, dwudzieste czwarte okrążenie, odjechaliśmy na osiem sekund Sainzowi.
Okay, information on Verstappen.
Sainz z Leclerciem cały czas walczyli.
Right, they've got a serious car issue. It looks like they're retiring.
I będziemy rozpoczynać ostatnie okrążenie. Także lecimy po pewne zwycięstwo. No i kończymy. Drugi wyścig. Wygrywamy go. Z najlepszym czasem okrążenia. George już się cieszy. Także to jest dobra sytuacja
Oh, that's the race win. That is the race win. You've been amazing today, mate.
dla mistrzostw.
You deserve that.
Ale następne wyścigi już nie będą takie łatwe.
Well done.
Imola będzie trudna, chociaż tam jest sprint, to w sprincie jest szansa na powalczenia i wyścigu. No zobaczymy. No będzie to ciekawy sezon na pewno.
They've delivered an outstanding performance today and under intense pressure, well-earned victory in the Saudi Arabian Grand Prix.
Teraz wygraliśmy, ale w następnych wyścigach czuję, że Max będzie nadrabiał i to mocno. Leclerc trzeci, Sainz drugi.
Tell me, Ant, how do they manage to achieve this win?
George wygrywa.
I think it's clear that the main contributing factor.
Także udało się wygrać i pewnie będziemy prowadzić w klasyfikacji generalnej.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team.
Tak mi się wydaje, chyba czterdzieści cztery punkty będziemy mieć, a Leclerc czterdzieści.
They certainly deserve it.
Let's have a look then at the driver's standings.
Także tak prezentują się wyniki.
George Russell takes the lead of the Drivers' Championship after today's superb results.
Hamilton piąty. Tak jest, prowadzimy o cztery punkty.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
I w konstruktorce Ferrari, Mercedes tyle samo punktów.
There's no question in my mind, it has to go to George Russell.
Red Bull tylko dwadzieścia osiem punktów, także ja czuję, że na pewno zaraz Verstappen i Red Bull zacznie swoją pogoń.
What a performance. He's got every right to be proud of what he accomplished out there today. It's time to check out the constructors' standings. No change in the top spot then, but with today's points, their hold on that lead is getting weaker.
Że mistrzostwa zapowiadają się ciekawie. Dziękuję za oglądanie, widzowie, trzymajcie się, hej!
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.